Mam zdiagnozowane stwardnienie rozsiane. Zdajcie sobie Państwo, że dla wielu osób taka diagnoza to jest wyrok. To od razu muszę powiedzieć, że dla mnie nie. Z takiego powodu, że jak ma się dwóch wspaniałych synów, jeszcze wspanialszą żonę, to nie ma innego wyjścia, nie można się poddawać, trzeba stanąć mocno na nogach, chociaż te nogi się chwieją i ma się do pomocy takie urządzenie. I yy, proszę Państwa, zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że z lekarzami a propos stwardnienia rozsianego bywa różnie. Leczy się nas jakimiś dziwnymi programami, pigułkami, które mają pomóc, a które tak naprawdę nie pomagają w niczym. Natomiast y, zetknąłem się już mniej więcej półtora roku temu z produktami firmy Synergy, ale podszedłem do tego raczej w taki sposób, że no, no tak, no trzeba spróbować, zobaczyć, jak to, jak to działa. Natomiast y, dowiedziałem się od mojego kuzyna, że y, jeden z Norwegów, pan Ostwang, y, przez rok przyjmował y, ProArgi mniej więcej dziesięć, dziesięć saszetek dziennie i po upływie roku okazało się, że nie ma żadnych zmian, nie ma żadnych ognisk demielinizacyjnych, po prostu jest zdrowy. I postawiłem sobie to jako cel numer jeden, że ja też chcę być zdrowy. Bo proszę Państwa, można różne rzeczy opowiadać. Nam się wciska takie historie, że jesteśmy chorzy przewlekle, że właściwie jest to choroba nieuleczalna. Tak naprawdę nie ma chorób nieuleczalnych. Tak naprawdę to my albo chcemy się wyleczyć z tego, albo, albo nie. A zatem od grudnia zacząłem pić dziennie sześć saszetek. I proszę Państwa, i teraz nie, nie będą żadne historie, nie będzie żadne science fiction, tylko będą fakty. Ja mam zaatakowaną lewą stronę swojego organizmu, przy czym postać stwardnienia rozsianego w moim przypadku to jest primary progress, co znaczy stopniowo wyłącza się poszczególne części organizmu. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że y, przestaje działać ręka, przestaje działać noga, gorzej się widzi, a po pewnym czasie, jeżeli się nic nie robi, to się po prostu nie wstanie. Proszę Państwa, pierwsza rzecz a propos ProArgi, zacząłem ruszać y, swobodnie prawą dłonią. To jest fakt. Lewą, przepraszam. Lewą. Przy czym to nie dla mnie oklaski, tylko dla ProArgi.
Dokładnie, dokładnie tak było. Ja nie wierzę w cuda, natomiast w zeszłą niedzielę rano idąc ulicą, i teraz będzie to brzmiało cudownie, ale taki był fakt. W lewej nodze poczułem, jakby mi ktoś zamontował rurę w środku i poczułem tak, jakby przez tę rurę przeszło powietrze i nagle spastyka, czyli to tak obrazowo można powiedzieć, ból połączony z czymś takim ala, ala no, skurcz, puścił. Zacząłem iść normalnie. Proszę. Proszę Państwa, jeszcze raz podkreślę, to nie oklaski dla mnie, tylko dla ProAgri, bo... I teraz właśnie, dalej. Moi chłopcy, starszy ma czternaście lat, młodszy ma jedenaście, pytają mnie tak: tatuś, ale, ale to znaczy, jak to działa? Ja mówię, chłopcy, to jest mniej więcej tak jak u Asterixa i Obelixa. Jak łykną ten płyn, to jest totalny kop. Natomiast żona mnie pyta, a no dobrze, no ale coś, co się dzieje? Ja mówię, to jest tak, jakby mi ktoś dopakował bateryjkę. Bardziej. Proszę Państwa, robi się coraz lepiej, coraz fajniej.
A co najważniejsze, można pomóc swoim koleżankom i kolegom.
I przede wszystkim pomagać ludziom, którzy też cierpią na stwardnienie rozsiane, którzy często nie za bardzo wiedzą, co mają ze sobą zrobić. A zatem obiecałem chłopakom moim, że w tym roku zagramy w piłkę. Zagramy. Wszystko.
Brawo, ogromne brawa. Gratuluję. Ja nie ukrywam, że trochę włączyłem się w akcję pomocy dla S M, bo tak się to w skrócie nazywa, stwardnienie rozsiane. No jest to koszmarna sprawa, dlatego że fundusz przewiduje pomoc w przeciągu dwóch lat. A później tak jakby wyłączyli światło. Sorry, ale już więcej nie pomagamy. A jeżeli się nie bierze tych specjalnych suplementów, to po prostu tak jak pan tu powiedział, powolutku się gaśnie. I co my możemy zrobić? Na szczęście okazuje się, że jest jeszcze coś, bo to jest kwestia odkrycia. No oczywiście to nie jest żadna tajemnica, to nie jest żaden cud, bo to medycyna. Medycyna, wiemy, że ProAgri to jest arginina, która przede wszystkim dotlenia wszystkie komórki w naszym organizmie. To jest to, że możemy funkcjonować coraz lepiej. Jeżeli to jeszcze pomaga, na, na to no, gratuluję, naprawdę. A mam kolegę, przyjaciela, który na to samo choruje. Pierwsze co, to dzisiaj do niego dzwonię w tej sprawie. Naprawdę, gratuluję.
Żadnej reżyserii, to wszystko, co mówię w tej chwili, jest najszczerszą moją prawdą. Ponieważ ja jestem po pierwsze, nie tak dawno to się wszystko wydarzyło, po bardzo rozległym zawale, jeśli ktoś wie, co to jest, to z uniesieniem odcinka S T, czyli byłam jedną nogą już na tamtym świecie. E, następnie, zaraz po zawale okazało się, że jest tętniak na aorcie, potem trzeba było zrobić bypassy, a potem udrażnienie tętnic udowych, bo mi groziła amputacja.
Więc y, naprawdę mam trochę doświadczenia w tej kwestii i pewnego dnia przyszła, to było dziewięć, osiem miesięcy temu, do mnie koleżanka, która mówi: słuchaj, jest fantastyczny produkt, ja wiem, że ty masz takie incydenty związane z układem krążenia. No ja oczywiście ten układ krążenia to sobie zawaliłam, sama na własne życzenie. Zresztą to nie jest do końca prawda, bo ja już zgłębiałam te tematy bardzo dokładnie. Nie do końca jest prawdą, że zawał to jest wyłącznie blaszka miażdżycowa, zator. Tak, to jest oczywiście efekt końcowy. Natomiast wcześniej przyczyną zawału może być mnóstwo rzeczy, włącznie z pasożytami w naszym organizmie. Słuchajcie, przyczyn zawału jest wiele, ale to nie, nie, nie w tym rzecz, żeby teraz mówić na ten temat. I przyszła do mnie Jolenka, która jest z kolei <laughs> przyjaciółką Wiesia. Bardzo mi miła, dziś po raz pierwszy Wiesia poznałam. Zaprosili mnie na to spotkanie, przyjechałam wczoraj. I słuchajcie, kochani, Jola mi powiedziała o produktach. Przyszła, rozłożyła mi na stole tam jakieś ulotki. W ogóle nie musiałam mnie przekonywać. Jeżeli ja usłyszałam o tlenku azotu, bo wiedziałam, że tlenkiem azotu leczył mnie mój ukochany lekarz, notabene brat Justyny Kowalczyk, Tomasz Kowalczyk, mój kardiolog osobisty. Słuchajcie, zobaczyłam, że jest to tlenek azotu, który jest wprowadzany do organizmu w czasie zabiegu, koronarografii, wszystkich takich incydentów układu krążenia, po to, żeby rozszerzyć naczynie i żeby po prostu przywrócić człowieka do życia. Więc ten tlenek azotu jest stosowany w kardiochirurgii, w kardiologii, bo przeszłam przecież operację. I proszę was, jak ja zobaczyłam, że ja mogę brać aminokwas, który po prostu wytworzy tlenek azotu w moim organizmie, no to się uchwyciłam tego jak, jak nie wiem, jak tonący dosłownie. Bo myślę sobie, no nie wiem, czy mi to pomoże, czy nie, ale muszę najpierw na sobie wypróbować, żeby móc rozmawiać z ludźmi, których mam całe mnóstwo przyjaciół i znajomych właśnie z incydentami kardiologicznymi. I co się okazuje?
No właśnie.
Że te wszystkie zmiany w moim organizmie następowały w sposób niewiarygodnie szybki. Jeszcze nie schudłam, bo ja muszę się jeszcze przyznać do strasznej rzeczy. Ja byłam okropną palaczką nałogową, więc paliłam papierosiska po dwie paczki dziennie, ale pięć lat temu rzuciłam palenie, w ciągu jednego dnia jest to do zrobienia. I no oczywiście przytyłam, no coś jest za coś, trudno mi jest zrzucić, ale staram się, marsz, marsze uprawiam sobie no, Nordic Walking z kijami, mieszkam w górach, więc ćwiczymy.
Ja nazywam się Kaja Nowak. O czym się chciałam z Państwem podzielić, to to, yy, przypuszczam, że wiele osób różne tutaj siedzących na tej sali różne miały koleje swojego życia i wiele osób zetknęło się z taką chorobą jak depresja. To jest taka, taki znak naszych czasów, tak? Ja niestety też. Trzy lata, a dokładnie już w tej chwili pięć lat temu urodziłam dziecko, trzecie z kolei i niestety dotknęła mnie ta choroba. I jak wiele z Państwa, wiele z osób tutaj siedzących wie, to jest choroba, która się wlecze, z której ciężko wyjść, jeżeli się jest samemu, przy której potrzeba bardzo dużego wsparcia, jeśli chodzi o rodzinę, o osoby, które są wokół. Ja zawsze byłam osobą bardzo aktywną i nagle w momencie, kiedy urodziłam dziecko, musiałam sobie poradzić sama, w związku z tym no, z tej aktywności musiałam zrezygnować. I tak się to zaczęło. Trwało trzy lata naprawdę poważnych sytuacji, bardzo różnych myśli. I tak naprawdę, kiedy w zeszłym roku zaczęłam brać ProArgi, to już od miesiąca nie chciałam brać tabletek, tabletek psychotropowych. Kiedy zaczęłam brać ProArgi, to, to było tak, jakbym chciała znaleźć sobie substytut dla tych tabletek, po których się też źle czułam. I dzisiaj z całym przekonaniem, z całą pewnością mogę Państwu powiedzieć, że co prawda nie jest to może tak spektakularne jak w przypadku kolegi, ale naprawdę ProArgi pomaga w depresji. Nie biorę tabletek, nie wróciłam do nich, nie wrócę na pewno, a mój umysł działa naprawdę coraz sprawniej, coraz lepiej i jest to po prostu rewelacyjny produkt, nie tylko na serce, na głowę również.
Super. Super, gratulujemy.